Cześć, z tej strony Dreddy z ekipy To ja go tnę i tak jak wam obiecałem, dzisiaj, kontynuując opowiadanie wam o zasadach Fallouta R P G, opowiem wam o punktach akcji i szczęścia. Po co w ogóle się nad tym rozwodzić? Bo przecież Eddie, już w pierwszym filmie mówię, że punkty akcji możemy wydać na kostki, nie? No właśnie. Bo punkty akcji są troszkę bardziej wszechstronne i mamy więcej możliwości na to, jak możemy je spożytkować. Wiecie już, jak możemy je generować, czy to przez testy zerowe, czy zwykłe testy, w których mamy nadwyżkę. I maksymalnie możemy zmagazynować ich sześć. No i teraz na co by je powydawać? Tak jak mówiłem, możemy kupić kostki i na to możemy zużyć od jeden do sześciu punktów akcji, bo tak jak mówiłem, pierwsza kostka kosztuje dodatkowo jeden punkt akcji, druga dodatkowa kostka kosztuje dwa punkty akcji, no i jeśli chcemy kupić trzecią kostkę, to ona kosztuje trzy, czyli w sumie musimy wybulić sześć. Ale poza walką mamy jeszcze dwie inne opcje. Możemy za jeden punkt akcji zdobyć informację. Zadajemy wprost pytanie mistrzowi gry o jakiś element sesji, który nas interesuje. Oczywiście nie chodzi mi tu o element meta, czyli wymyśliłeś to, prawda? No nie, raczej dobra, to co jest za, na dysku tego komputera? No i ze zdobywaniem informacji jest tak, że podstawowo owszem kosztuje jeden punkt. I może być tak, że mistrz gry poda nam odpowiedź pełną, która jakby w pełni wyczerpie temat. Ale jeśli ktoś dowali pytaniem w sytuacji, nie wiem, próbujemy rozszyfrować jakieś morderstwo i kto zabił, no to mistrz gry nie ma obowiązku powiedzieć nam dokładnie jota w jota, tak, to był Bart. Ale może być, to jest osoba związana z kamerą. Czasem informacje, jeśli dowalimy czymś takim grubym, że chcemy wyciągnąć, możemy zapłacić więcej punktów akcji. Zazwyczaj taka propozycja powinna wyjść ze strony mistrza gry, że dobra, za jeden punkt akcji mogę ci dać lakoniczne informacje, ale jeśli chcesz spalić powiedzmy z dwa punkty, no to informacji mogę ci dać trochę więcej. Więc poza dokupowaniem znacie już drugą opcję poza walką, żeby spalić jakieś te punkty akcji, czyli zdobyć informacje. No jest jeszcze na szczęście tylko jedna, czyli możemy skrócić czas danej czynności za dwa punkty akcji. Powiedzmy, jesteśmy w napiętej sytuacji, włamaliśmy się do jakiejś starej bazy wojskowej, a wokół jest pełno guli, które gdzieś się tam szwędają. Mistrz gry tak dość niewybrednie zasugerował, że im dłużej będziemy w tym pomieszczeniu, to tym większa szansa, że nas dopadną. Możemy spróbować uniknąć takiego zdarzenia, jeśli wydamy te dwa punkty akcji i skrócimy czas naszego działania o połowę, czyli na przykład wyciąganie tych danych z dysku nie zajmie nam pół godziny, tylko piętnaście minut. Dobrze. Jeśli chodzi o opcję poza walką, no to tu już wyczerpaliśmy temat. No to pozostaje pytanie, że skoro jest poza walką, to pewnie musi być coś w walce. I tak.
Na ten moment z perspektywy tego filmu jeszcze może się to wydać troszeczkę niezrozumiałe, co powiem za chwilę, ale nie bójcie się. Te elementy staną się dla was logiczniejsze, kiedy w następnej części tłumaczenia zasad opowiem wam o walce i akcjach, które się dzieją w turze i wtedy te rzeczy staną się logiczniejsze. Ale nie wyłączajcie jeszcze tego filmu i nie przechodźcie do tamtego, bo lepiej jak liźniecie temat teraz. Wystarczy, że na ten moment zapamiętacie jedną rzecz. Kiedy dochodzi już do porządku turowego, najczęściej w konflikcie, w walce, to w ciągu swojej tury mamy do dyspozycji podstawowo jedną akcję pomniejszą i jedną akcję główną. No i teraz powiedziałem podstawowo nie bez powodu, bo możemy wydać jeden punkt akcji, żeby dobrać sobie jeszcze jedną akcję pomniejszą, albo wydać dwa punkty akcji, żeby mieć drugą akcję główną. Choćby nie wiem, co się działo, nie możemy w trakcie swojej tury wykorzystać więcej niż dwóch akcji pomniejszych i dwóch akcji głównych. Całkiem logiczne. No i w walce, na wasze szczęście, jest tylko jeszcze jedna opcja na to, jak możemy spożytkować nasze punkty akcji i są to dodatkowe obrażenia. W systemie Fallout R P G, o czym jeszcze będę się rozwodził później, przy rzucaniu na obrażenie rzucamy kostkami sześciościennymi. Możemy używać specjalnych kości do tego systemu, które się po prostu łatwiej odczytuje, ale możemy grać też normalnymi. Jeśli chcemy zadać więcej obrażeń, to chcemy rzucać większą ilością kostek. Czyli możemy wydać od jednego do maksymalnie trzech punktów akcji, żeby dobrać od jednej do jeszcze trzech kostek obrażeń. Proste. Dacie radę. Wspomniałem już wam, że gracze mają się gorzej, bo maksymalnie mogą zmagazynować tylko sześć punktów akcji. Pula mistrza gry jest nieograniczona. Standardowo mistrz gry będzie zaczynał grę, sesję, z taką liczbą punktów akcji, jaka jest liczba graczy przy stole. Czyli im was jest mniej, tym teoretycznie lepiej dla was. Ale tak jak wspominałem, w nieokreślonych sytuacjach możemy podkupić kostkę, bo co w sytuacji, kiedy nasza pula jest pusta? No, nie mamy żadnych punktów akcji. Możemy wtedy sprowadzić, spróbować doprowadzić do testu o trudności zerowej i wygenerować w ten sposób ewentualne punkty akcji i lub komplikacje, które mogą też nastąpić. Albo do niektórych testów możemy sobie dokupić taką pojedynczą kostkę od naszego mistrza gry. Tylko minus jest taki, że on też sobie wrzuci taką kostkę do puli. Czyli im więcej my będziemy kupować kostek dla siebie jako naszej drużyny, tym więcej kostek wyląduje u mistrza gry, który ich może mieć ich cały koszyk. I pewnie z przyjemnością wrzuci ten koszyk prosto w waszą stronę, kiedy przyjdzie taka okazja.
No i tak, jeśli chodzi o punkty akcji, byłoby to na tyle. Ale mówiłem, że jeszcze mamy jedną pulę, z której możemy zużywać. Jest to szczęście. I może się to wydawać na początku trochę nieintuicyjne. Zaraz. Szczęście, luck, jest jedną, jednym z atrybutów. To jak to możemy spalać atrybut? Nie do końca. Uważam, że jest to jeden chyba z najmocniejszych atrybutów z tego powodu, że tyle, ile macie w atrybucie szczęścia, tyle na początku sesji macie punktów szczęścia. I podobnie jak punkty akcji, możemy je wymienić na całkiem fajne nagrody. Pierwsza, najprostsza opcja wykorzystania to tak zwany łut szczęścia. Wydajemy jeden punkt szczęścia i dzięki temu możemy dodać do sceny jakiś szczegół. Oczywiście w, z pewną dozą zachowawczości, bo wyobrażam sobie sytuację, że za jeden punkt szczęścia faktycznie w opuszczonym magazynie, który zaczyna stopniowo się zapadać, bo podłoga jest przeżarta, znajdujemy lekko zbutwiałą drabinkę, która prowadzi na dach, ale już nie widzę sytuacji, że zobaczę szybko wiążący cement, który z powrotem zwiąże całą tą podłogę w jeden wielki kawałek. Tutaj mistrz gry ma decydujące zdanie, więc bądźcie rozsądni z tym, jak mocny jest wasz łut szczęścia. Oczywiście, troszkę podobnie jak z punktami akcji, jest możliwość, że zapłacicie więcej punktów szczęścia za bardziej nieprawdopodobną rzecz, którą uda wam się wyciągnąć. No ale tu, wracając do poprzedniego, zawsze mistrz gry musi się na to zgodzić. Co jeszcze mamy w menu, na co możemy użyć nasze szczęście? Możemy skorzystać z tak zwanego czystego farta. W teście umiejętności nie będziemy używać atrybutu, który normalnie powinien być używany, tylko użyjemy szczęścia. Ale po co i dlaczego? No załóżmy, że nasza postać jest złożona z mieszanki waty i plasteliny. Jej siła jest dramatyczna, a przyszło jej się z kimś siłować. No szanse są marne, że wynik jest na tyle niski, że będziemy musieli rzucić chyba jakieś dwa trzy, żeby nam się udało. Trochę przesadzam, ale powiedzmy, że ciężko będzie nam wygenerować sukcesy. Możemy za jeden punkt szczęścia zdecydować, że nie. My nie będziemy rzucać z kombinacji siła plus umiejętność, tylko z kombinacji szczęście plus umiejętność. Oczywiście korzystanie z tej opcji ma tylko sens, jeżeli wartość naszego atrybutu szczęścia, nie aktualna ilość punktów szczęścia, tylko wartość atrybutu szczęścia jest większa niż w tym przypadku ilość siły, no bo inaczej to będzie bez sensu. No i jeszcze mamy rzecz, która jest związana z walką, czyli tak zwane wyczucie czasu. Możemy wryć się w porządek inicjatywy i powiedzmy, jeżeli standardowo jesteśmy ostatni, to zdecydować, że nie, w tej turze będę pierwszy albo drugi.
Tylko ma to swoje ograniczenie. Jeżeli w danej turze już raz zadziałaliśmy, to wykorzystanie wyczucia czasu nie da nam dodatkowej tury. Czyli trzeba dobrze wyczaić moment, bo jeżeli w danej turze już zrobiliśmy jakąś akcję, to wyczucie czasu nic nam nie da, no bo nie wciśniemy się jeszcze raz w kolejkę inicjatywy, z której już raz jakby skorzystaliśmy. Mam nadzieję, że jest to dla was zrozumiałe. No i na co jeszcze takie szczęście? No, taki uśmiech losu. Brzmi ładnie, nie? A jest to całkiem przyjemne, bo za każdy punkt szczęścia możesz przerzucić jedną K dwadzieścia i maksymalnie można tak robić z trzema kostkami. Choć nie. Tak naprawdę możesz zrobić tak z iloma po prostu rzucasz. Minus jest taki, że jeżeli już raz przerzuciłeś daną kostkę, to nie możesz zużyć kolejnego punktu szczęścia, żeby znowu przerzucić tą samą kostkę. Nawet jeżeli rezultat będzie dla ciebie gorszy. Trzeba się po prostu z tym pogodzić, że szczęście bywa też panią lekkich obyczajów. No i dobra, teraz jak odzyskać takie szczęście albo punkty akcji? Z punktami akcji jest o tyle prościej, że możemy je generować w testach. A jeśli chodzi o punkty szczęścia, no to standardowo wygląda to tak, że punkty szczęścia standardowo wracają nam albo po osiągnięciu jakiegoś kamienia milowego w danej przygodzie, albo zazwyczaj na początku następnej przygody, albo na koniec poprzedniej. Nie ma większego znaczenia, jako nagroda za poprzednią przygodę. Wydaje mi się, że wiecie już wszystko na temat punktów akcji i punktów szczęścia. Wiecie, jak je zużywać, wiecie, jak je odzyskiwać, wiecie, ile trzeba wydać na co. Jak nie, to zawsze sobie możecie przewinąć, jak nie zapamiętaliście. No i co? Korzystajcie z waszych punktów, nie przekarmiajcie mistrzów gry punktami akcji i do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie, jak obiecałem, wypadałoby opowiedzieć troszkę o walce. Cześć!